No ja myślę, że lewica w tej chwili rzeczywiście jest w takiej klinczowej sytuacji. To jest cała masa takich rozdrobnionych środowisk. Są jakieś próby połączenia tego. Głównym problemem jest osoba Leszka Millera. No ale Leszek Miller zdecydował, że nie zamierza rozwiązać tego problemu poprzez swoją dymisję. No i wygląda na to, że ten klincz będzie trwał aż do jesieni. No a jesienią nastąpi pogrzeb.
Z najnowszych sondaży wynika, że SLD nie wchodzi do
<laughs> Pogrzeb, tak.
Tak.
Sejmu.
Tak, po prostu.
Znaczy w ogóle niewiarygodna jest ta seria nieracjonalnych decyzji, która jest w SLD podejmowana. Ogórek przegrała wybory, znaczy już samo wystawienie Ogórek w wyborach było kontrowersyjne, no ale przegrała wybory dość mocno. No i w ramach rozliczeń w SLD dochodzi do tego, że wiceprzewodniczącymi zostaje dwóch panów, Joński i drugi pan na B.
Gawkowski. Mhm.
Tak, na Balt, tak.
Balt. Mhm.
I to ma robić za rozliczenia w SLD, tak? Że powoływanych jest dwóch nowych wiceprzewodniczących, którzy próbowali kwestionować przywódczą rolę Leszka Millera. No nie no, takie ruchy, takie gesty na pewno SLD przed wyborami nie pomogą.
Ale to jest bardzo proste.
To są gwoździe do trumny, kolejne
To jak, dobrze,
Nie, to jest...
gwoździe do trumny.
popatrzcie na tak zwany garnitur działaczy SLD.
Mhm.
Tam naprawdę nie ma nikogo, kto byłby samodzielnym liderem, właśnie nawet wiceprzewodniczący.
No właśnie, dokładnie, nawet ci wiceprzewodniczący, no to...